Rzewność. Rzewność nad rzewnościami.
No to, a nie, no to było rzewne, słuchaj, nie no. To też, nie, to jest super. To jest rzewne, bardzo. Ale posłuchaj. To wszystko, że jest w ogóle jakaś rzewność nad rzewnościami.
Tak, wszystko.
Nie marność nad marnościami.
Rzewność.
Nad rzewnościami. W ogóle dym. Ten dym.
Mgła. Mgła. Nie dym. Eliasz Gramont. Mam przyjemność siedzieć obok Szymona Nygarda vel Fabuła, który przyjechał z Inowrocławia współpracować z Terminusem. W spektaklu Wniebowzięcie na tekstach Edwarda Stachury odtwarzamy dwie główne role. Półnadzy, półnadzy dżinsowi chłopcy.
Ja się powinien wczuć, wiesz, i chodzi mi rzewność nad rzewnościami. Jeszcze bardziej rzewne? No podchodzi tutaj. No to, ale weź zaprezentuj mi się proszę.
Opowiedz, Szymonie, pokrótce lub troszkę dłużej, jak się zaczęła współpraca, bo wiem, że spotkałeś gdzieś we mgle, czy może nie we mgle, Edwarda.
To było Gniezno. Yy, to było Gniezno ubiegłego sezonu letniego, czyli spotkaliśmy się na siódmym meetingu teatralnym. Tam yy, Terminus A Quo wystawiał sztukę Bal, a tak naprawdę Szkołę Czarownic. I, i spotkaliśmy się późnym wieczorem na wernisażu u, u jakiegoś niejakiego Sławka Kuczkowskiego, który zresztą jest y, organizatorem tej imprezy w Gnieźnie. No i tam później...
Przepraszam, czy to dziś leśne licho? Dziś tu była...
Drzewne, ono jest drzewne.
Ty trąbo, proszę nie przeszkadzać!
No więc spotkaliśmy...
Niedaleko jest noclegownia, przepraszamy.
No więc, yy, no więc spotkaliśmy się tam, no i gadaliśmy późnymi, późnymi godzinami wieczornymi o sztuce, o teatrze, o Terminusie. No i tak od słowa do słowa, od niteczki do niteczki nawiązała się rozmowa z Edwardem właśnie o tym, że on planuje Stachurę zrobić i że właściwie byłaby rola ciekawa do zrobienia i, i czy chciałbym przyjechać. No, oczywiście jak najbardziej otwarty i chętny na kolejne ciekawe doświadczenie. Tym bardziej z tak nietuzinkowym teatrem, jakim niewątpliwie jest Terminus A Quo. Przyjechałem, posiłowałem się troszkę z Eliaszkiem, <clears throat> z którym rozmawiam. No i, i zrobiliśmy sztukę właściwie w trzy dni. Yy, Także praca twórcza całego zespołu.
Jesteś młodym człowiekiem, masz dopiero osiemnaście lat, które skończyłeś kilka dni temu. Yy, ale na poważnie bierzesz teatr, tak? Opowiedz coś więcej o zainteresowaniu, yy, o profilu szkoły, bo chyba też ma to coś z tym wspólnego.
No zgadza się, uczę się w szkole w Inowrocławiu, tak jak mówiliśmy, to jest y, trzecie liceum ogólnokształcące, to jest klasa o profilu medialno-teatralnym. Nie jest to może jakaś rewelacja, jeśli chodzi o możliwości tam rozwijania się w tym kierunku, ale jeśli, ja uważam zawsze, że jeśli człowiek sam chce i sam będzie dążył i, i będzie szukał wszelkich możliwych sposobności do realizacji siebie i tego, co kocha, co chce robić, to zawsze jakoś w jakiś sposób może się to udać i właśnie przykładem tego jest to chyba, że tutaj jestem i teraz z tobą rozmawiam, że, że, że można uderzać, że można jeździć gdzieś i realizować siebie i, i robić to, co się kocha, nie? A tym jest dla mnie, tym jest dla mnie teatr, film.
Ty, ty, współczesna ruino.
Ty robo nieprzeciętna!
Ty kropo!
Ty kiblu?
Ty kołoś na wardze.
No właśnie, bo realizujesz też filmy. Tak?
Tak, na, na razie to jest y, na stopie bardzo ofowej, bardzo, bardzo amatorskiej. No, teraz sprzęt się rozszerza, także możliwości techniczne idą w górę. No i powoli na drugą połowę grudnia przymierzam się na rozpoczęcie pierwszych zdjęć filmowych, ale to jeszcze daleka historia, więc nawet tytułu nie, po, nie pozwolę sobie zdradzić.
Taka! Ty taka!
A ty, ni pięć, ni dziewięć, ni dziewiętnaście.
Ty mopie!
O, ty gutaperko, ty karafonio! O, ty wazelino!
Jaki gatunek filmów chciałbyś uprawiać?
Oj, na pewno nie chcę być monotematyczny, także nie można mówić tutaj o jakimś jednym konkretnym gatunku. Myślę, że będą to najróżniejsze rzeczy. Bez trzech iksików.
Bez trzech iksików, rozumiem.
Tak jest.
Szymon Nygard, rozmawiam z Eliaszem Gramontem, który zresztą też rozmawia ze mną. Proszę Państwa, to, to niezwykła cyfra dla Eliasza, trzysta pięćdziesiąt. Co to oznacza, Eliaszu?
No niektóre mogłoby się skojarzyć z liczbą dni w roku, choć to jeszcze piętnaście brakuje do takiego typowego roku. No tak skromnie pochwalę się, że dziś w, w spektaklu Wniebowzięcie zagrałem trzysta pięćdziesiąty raz w Teatrze Terminus A Quo. Ta liczba nazbierała się przez prawie osiem lat, gdyż, jak już wcześniej mówiłem, jest listopad, a w styczniu minie ósmy rok, jak gram w Terminusie. Jakby to podzielić na osiem lat, to by wyszło ile? No czterdzieści coś rocznie.
Tak,
A zdarzył się rok, gdzie ponoć, bo ja tego dobrze nie pamiętam, zagrałem osiem razy tylko. Jest to dla mnie szokiem. Ale koniec o mnie. Chciałem jeszcze wspomnieć, że dziś teatr cały na poprzednim spektaklu, Anna Liwiego to potwór, miał jubileusz dwa tysiące czterysetnego występu w ogóle w całej swojej historii.
Także widać, teatr nie jest miejscem ani taką, taką, taką ośrodk, ośrodkiem yy, tylko słów, ale jest tutaj dużo cyfr takich wyjątkowych, także ja się cieszę, że dzisiaj miałem właśnie możliwość z Eliaszem się posiłować w tej sztuce przy tej trzysta pięćdziesiątej rocznicy.
No tabele pękają w szwach, ale nie chodzi wcale o ilość, żeby nie zostać źle zrozumianym.
Tylko o... Tylko o co nam chodzi?
O sztukę. I o zabawę też, i o
O rzewność.
rzewność nad rzewnościami.
Tyle, Eliasz Gramont.
Szymon Nygard, youthtv.
Dziękujemy.